Okej, to już raczej umiem, więc uznajmy, że na sprawdzian jestem gotowy. A teraz moja ulubiona część dnia. Nagrajmy coś. Tylko co? Animacja. Znalazłem jakieś luźne płytki, tylko teraz jak to się robiło? Chyba figureczka tak, a później przestawiało jej się nogę do przodu i ona tak jakoś... No dobra, chyba wszyscy już to ogarniamy. Weźmy jeszcze kiloa, bo nigdy go nie wykorzystywałem do animacji. Krok pierwszy. Kilo, czemu ty nie ruszasz tymi nogami? A to już wiem, dlaczego cię nie brałem. Ojeju, znowu tyle tego kurzu się pojawiło. Przecież ja takim pędzelkiem nie ogarnę tego wszystkiego. Dodatkowo figurki się poprzewracały. Potrzebowałbym całej nocy. Cześć, Dawid.
Cześć, Kamil. Słyszałeś, że będą meble Lego?
Co? Ale jak to? Gdzie? Kiedy?
No, daty nie podali, ale coś czuję, że to będzie kozackie.
Też tak myślę. Słuchajcie, po dwóch latach, po dwóch latach są wreszcie meble Lego. Nie wiem co prawda jak to jeszcze wygląda, dostałem je w formie prezentu, dlatego nie znam zawartości i w ogóle, ale wow. Aż nie wiem co powiedzieć, chodźmy. Jest, jest, korci mnie, żeby już to zobaczyć. To, to może na raz, dwa, trzy. Co, co, co to jest? To na to czekałem dwa lata? No, no ja wiedziałem, że raczej stołu nie wyprodukują. Może jakieś krzesło, a, a to chyba pudełko. Kurczę. Dobrze, jeszcze nic nie stracone. Zapowiedzieli współpracę z Adidasem. Nawet pojawiły się już zdjęcia produktów. Dobra, mam. <laughs> Matko boska, to, to co to w ogóle ma być? Przecież mi to nawet na nogę nie wejdzie. Mam wrażenie, że niektóre serie LEGO to już niżej upaść nie mogą. No nawet Lego Duplo się lepiej rozwija niż takie LEGO City. Za moich czasów to by było nie do pomyślenia. Co te dzisiejsze klocki sobą reprezentują? No przecież jakieś księżniczki, no dobra, no kto co woli, ale... Ale LEGO City to...
Co oni z tym zrobili? To co to jest za komisariat policji? To jest kilka elementów. Chyba muszę z kimś pogadać. Ostatnio mam takie wrażenie, że to Lego podrożało. Portfel to ja już mam dla ozdoby. Nic nie ma w środku. Pusto. Za co ja mam kupować te klocki? Ech. Czemu ten świat jest taki? Jestem teraz sobie na moich ulubionych promoklocusiach, oglądam nowe Star Warsy i jestem zaskoczony. Jakiś latający stateczek, trzysta osiemdziesiąt złotych katalogowo za czterysta osiemdziesiąt siedem elementów. <laughs> Ja, ja, się, ja się boję myśleć, ile niedługo klocek jeden będzie kosztował. <laughs> A jeszcze mam coś dla was lepszego. Naszywka. Naszywka za stówę. Niby katalogowo trzy dychy, ale trzy dychy, trzech dych też bym za to nie dał. Wiecie, sam sobie narysuję na kartce i przykleję i będzie fajnie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale. Brakuje zaledwie kilku subskryberów do trzynastu tysięcy siedmiuset widzów, więc działajcie. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co was jeszcze irytuje w tym naszym LEGO. Tak, powiedziałem już wszystko. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się. Cześć!